No to lecimy z kolejnymi grami. <clears throat> Teraz będzie od 101 do 150. Na początek coś mało znanego. To kupiłem na Allegro, to w ogóle jest jakaś totalna chińszczyzna. Gierka to typowy shoot 'em up, cholernie trudny. Ja tam przeszedłem chyba z 3 misje tylko. No więc gra tak wygląda, latamy takim małym stateczkiem i strzelamy do przeciwników. Całkiem fajny zakup, dużo za to nie dałem, a taki unikacik. Kolejny tytuł, Batman od Rocksteady. Pierwszy wydany na PlayStation 4, gdzie już mamy dostęp do Batmobila. Fajna historia ogólnie. Ja lubię gry z serii Batman. Residencik, siódemeczkę. Kompatybilny, można przechodzić grę w okularach VR. Ja takich nie posiadam. Grałem normalnie, też całkiem fajnie się w tytuł gra. I to jest chyba bodajże pierwszy Resident, który jest z oczu bohatera, czyli TPP, FPP. Battlefield Hardline. Taka średnio udana pozycja. Gramy w fabułę, wszedłem, w multi nie grałem. Tutaj fabuła toczy się historia policjanta, aczkolwiek to dosyć śmieszne, bo tam jako policjant zabijamy pod koniec tony ludzi, także tutaj tak trochę nie bardzo koncepcja. <clears throat> Kolejny Earth Defense Force 4.1. Nie wiem, o co chodzi z tą numeracją. Nie. Gierka polega na tym, że biegamy jakimś tam kosmicznym żołnierzem i strzelamy do wielkich insektów, owadów, robotów. To w ogóle to totalna japońszczyzna. <clears throat> O, Metro Exodus i... Nie, to jest Exodus. Exodus to jest to najnowsza część Redux i Last Light. Ja to ogrywałem na PlayStation 3, ale jak wyszło na czwórkę, też nie mogłem się oprzeć, żeby w to nie zagrać. Po prostu uwielbiam te dwie gry z serii Metro. Po prostu świetny klimat. Warto zagrać. Kolejny tytuł to taki bardziej nastawiony na multi. Warhammer End Time Vermintide. Jest jeszcze druga część. Tutaj steruję jedną chyba tam z sześciu bohaterów, już tak dokładnie nie pamiętam. Łącznie chyba jest dla czterech graczy koop i wybijamy tony tych takich szczuroludzi. Całkiem sympatyczna gierka. Można grać też samodzielnie. Kolejny tytuł Blackguard. To jest, że tak powiem, wersja gierki, ja mam chyba niemiecką, ale spolszcza się do wersji polskiej. RPG turowy, mamy takie pola heksagonalne. Ogólnie chwilę tylko odpaliłem, pograłem. Może kiedyś siądę do tego tytułu. Wydaje się całkiem w porządku.
Agent of Mayhem. Od twórców Saints Row, taka zwariowana strzelanka, dużo bohaterów, aczkolwiek ja nie widzę sensu wydawania tej gry, po co oni to wydali, czy oni tam mieli jakąś inną koncepcję, czy o co tu chodziło, bo po prostu gra jest strasznie, strasznie nudna po prostu. Narobili naprawdę dużo fajnych postaci, a cały świat, to wszystko wokół to takie nijakie. Earthlord, Festival of Magic, RPG, jakiś taki nie za bardzo wybitny, taki średniaczek można zagrać. Ja troszkę pograłem w to, też jakoś mnie nie urzekło. Projekt Cars, jedyneczka. Tu za dużo też nie grałem, bo problem jest w tym, że nie ma jako takiej kampanii, tam są wyścigi bardziej multi, aczkolwiek tytuł też, jak coś, ktoś ma kierownicę do pogrania, bardzo fajny. No i tak jak mówiłem, fan Dark Soulsów, także nie mogło zabraknąć w kolekcji remastera dwójki. To ogrywałem na trójeczce, ale też od razu jak dostałem wersję zremasterowaną, też zakupiłem, też ograłem całą, przeszedłem. No i kolejna część Dark Souls trójka, tutaj też praktycznie jak już dorwałem grę, to musiałem ją przejść całą. Też świetna grafika, już dużo lepsza, naprawdę fajny tytuł. Kolejna gra od Telltale, przygodówka w ich stylu o zombiakach na podstawie serialu, który, że tak powiem, był na podstawie komiksu. Też bardzo fajny, tylko na jedno przejście gra. Ghost Recon Wildlands. Strasznie wynudziła mnie ta gra. Jeszcze może jakbym grał gdzieś tam ze znajomymi w kopii, może byłaby to jakaś taka frajda z tej gry. A tak to pograłem, po prostu puściłem Ubisoftowa, typowy tytuł, pełno znaczników na mapie po prostu i odhaczamy. Nie moje klimaty. Viking Wolf of Midgard. Akurat, o, ho, ho, płytka wypadła. Tytuł całkiem fajny, że tak powiem, szukałem takiego gierki Diablo podobnej i akurat to się całkiem sprawdziło. Nie jest to może jakaś gra super, ale na jedno przejście jak najbardziej. Kolejny tytuł Strong Brigade od Rebellionu. Tutaj czuć staroszkolny klimat starych gier TPP. To są ci sami twórcy bodajże, co stworzyli Sniper Elite, te wszystkie części. Rzeczywiście czuć w sterowaniu, w grafice, że to jest po prostu ta sama gra w innej szacie. Nie ma co prawda tego systemu strzelania i obrażeń, gdzie tam widzimy, jak kości nam się łamią, a la Mortal Kombat, także też całkiem fajny tytuł.
Legion Battlemech, Maximum Games. Tu to akurat jest ciekawy tytuł z tą grą, bo ona na premierę była niegrywalna na PlayStation 4. Po prostu tak klatkowała, że to jest mistrzostwo świata. Dopiero po jakichś tam patchach gra zaczęła być grywalna. Akurat tutaj gramy magiem, tworzymy sobie jakieś tam magię, walczymy z potworami. Całkiem taki udany tytuł, jak już go spaczowali. Space Hulk Tactics, akurat w to jeszcze nie grałem, akurat, że lubię gry też taktyczne, to zakupiłem. Teraz widziałem, że ta gra na Allegro z dwie dychy kosztuje nowa. Przerwał mi telefon, ale wracamy do nagrania. Burnout Paradise Remastered. No gierka, że tak powiem, przemiodna. Arcade'owe wyścigi takie pełną gębą. Ja uwielbiałem serię Burnout właśnie z PlayStation 2, Revenge, Dominator i żałuję właśnie, że nie wydali remasterów właśnie tamtych części. Nie wiem dlaczego się nie pokusili o to. Myślę, że dużo osób by chętnie po nie sięgnęła. No ale mamy Paradise'a, który, że tak powiem, nawet chyba na Wii U, już, znaczy nie Wii U, tylko Nintendo Switcha też wydali, także na wszystkie platformy, jakie się dało. No, ale się nie dziwię, bardzo dobry tytuł, warto zagrać. Need for Speed Payback. Tutaj klasyczny Need for Speed od Ghostów. Tu bodajże z tego co pamiętam była też dosyć tak filmowy, tak samo jak ta kolejna część, już nawet mylą mi się te wszystkie części, ale przeszedłem całkiem fajny, jak każdy Need for Speed. Dungeons 2, czyli coś a la Dungeon Keeper. Że tak powiem, nie ma takich gierek teraz. Zarządzamy, że tak powiem, lochami, budujemy nasze potworki, podbijamy krainy żywych. Fajny tytuł. Torment Tides of Numenera, nawet nie wiem, jak to się wymawia. Wersja z soundtrackiem. Gra bardzo szybko staniała, tam chyba bodajże ona była sfinansowana też tak z Kickstartera. Wydawca Techland. Jeszcze nie ograłem niestety, aczkolwiek lubię tego typu gry, więc na pewno za jakiś czas wyląduję w nośniku i sprawdzę, czy warto się zagłębić w tą historię. No i mamy kolejnego remastera Final Fantasy. Tu mamy X i X2 w wersji HD. Też gra z PlayStation 3 przeniesiona na czwórkę. Nie wiem, czy to jest jedna płyta. Tak, jedna płyta. Ona też była wydana na trójkę. Ten remaster, tylko że to jest na czwórkę jeszcze chyba jeszcze lepszy. Bardzo fajny tytuł. Ja go chyba kupiłem bodajże w Biedronce, był w promocji po 5 dych. Także bardzo fajna gra.
Kolejny Call of Duty, Advanced Warfare, chyba jako pierwszego tą część grałem na PlayStation 4. Tu mamy też właśnie jakieś egzoszkielety, skaczemy. Tak samo jak w poprzedniej części, fabułę przeszedłem i na półeczkę, tak. Kolejna Battlefield 4. Też on wyszedł na trójkę i na czwórkę. Ja ograłem sobie wersję na czwórkę, też kampania. Tutaj akurat troszkę w multi pograłem, całkiem fajny multi. I tyle. Kolejny tytuł, RPG turowy, wyszedł też chyba na Vita bodajże. Był też w plusie, Grand Kingdom. Całkiem fajna gra. Całej nie przeszedłem, gdzieś tam odłożyłem na półkę, jakoś nie wróciłem. Będę musiał kiedyś dokończyć ten tytuł. I tak samo tutaj mamy Watch Sleeping Dogs Definition Edition, to jest to z książeczką, takie dziwne wydanie właśnie. Ja ograłem cały tytuł na PlayStation 3, także tego nie ruszałem, tej edycji ulepszonej. To gdzieś ponoć jest jakby ten sam Sleeping Dog, to jest to, co było True Crime. Gdzieś to gdzieś czytałem, że to jest właśnie miała być kolejna część True Crime, ale wydali pod inną nazwą. Ale gierka bardzo fajna. No i mamy Battlefield 1, też bardzo szybko staniał, gdzieś tam kupiłem, przeszedłem tą kampanię, która, że tak powiem, nie była za rewelacyjna. Wersja ze Steelbookiem. Tomb Raider Anniversary, też właśnie takie wydanie z książeczką. Też całkiem fajny tytuł. Ja akurat mi się bardzo spodobał ta nowa trylogia Lary, którą wydawało Crystal Dynamics, łącznie z ostatnią częścią, którą tak mocno zjechali. A według mnie nie była wcale taka zła, też się przy niej świetnie bawiłem. Kolekcja Bioshocka, no tego nie mogło zabraknąć jako fan właśnie tej serii. To są, że tak powiem, na jednej z płyt jest właśnie Bioshock i Bioshock 2, a na tej jest wersja Infinite, która, że tak powiem, tak jak wcześniej już mówiłem na filmikach, nie bardzo mi podpasowała. Że tak powiem, świetne wydanie. I teraz tak, Dirt Rally. Też to jest wydanie z filmem na Blu-ray i grą. Też akurat dużo grałem akurat na kierownicy w tą grę. The Crew, White Run Edition, czyli od Ubisoftu nasze otwarty świat, samochody. Całkiem fajny tytuł, nie przeszedłem, aczkolwiek też dosyć dużo grałem. Zrobili też dwójeczkę, tam już są motorówki i samoloty. Kolejny tytuł, no właśnie, God of War. Też, że tak powiem, jak odpaliłem ten tytuł, to też wyciągnąłem go z konsoli dopiero jak przeszedłem całą grę, po prostu grafika, gameplay, no po prostu wow. Warty ograć, ekskluzyw na PlayStation.
Kolekcja Residentów, oczywiście tych wydanych bodajże na GameCube'a, potem na Wii. Także tu mieliśmy dwie części Residenta 0 i 1. Także wiem, że chyba Resident 1 wyszedł na GameCube, potem go na Wii przeportowali, a teraz dostaliśmy, że tak powiem, całą kolekcję na Playaku czwóreczce. No i tutaj wcześniej była pokazywana The Evil Within 2, tu mamy jedyneczkę. Tak jak ja wcześniej mówiłem, mi się jakoś bardziej podoba ta część pierwsza. BJ Blazkowicz, tutaj mamy Wolfensteina, The New Order, tak jakby nowe rozpoczęcie nowej trylogii. Świetny tytuł, po prostu genialna strzelanka. Ja uwielbiam akurat grać w tą grę. Poza tym strzelanie do Niemców, no kto nie lubi. I oczywiście nie mogło zabraknąć dodatku samodzielnego Old Blood. Przy czym wydawało mi się, że ten sam dodatek jest dłuższy niż podstawka. Nie wiem, takie miałem jakieś dziwne wrażenie. Też bardzo fajny tytuł. No i oczywiście Wolfenstein 2 New Colossus tak samo trzyma poziom jak dwie poprzednie części. Nie grałem jeszcze z tą trzecią, gdzie gramy córkami Blazkowicza. Ale pewnie też wpadnie w moje łapska. Też na pewno z chęcią ogram i postrzelam sobie do nazistów. Ni no Kuni 2 Revenant Kingdom, że tak powiem, ograna, cały tytuł przeszedłem. Aczkolwiek, tak jak wszyscy gdzieś czytałem w recenzjach, nie jest tak samo dobra jak jedynka. Jedynka to jest mistrzostwo. Ta gra jest jedynie dobra, poprawna. No nie trzyma niestety tego poziomu co jedynka, także trochę się rozczarowałem. W tej części dodano nam jakby zarządzanie królestwem, budowanie zamku swojego tam, rekrutowanie ludzi. Aczkolwiek, no mówię, fajny, fajny, fajny tytuł, ale nie to samo co jedynka. No i Souls-like, czyli Bloodborne Exclusive na PlayStation 4. Też bodajże trafił do plusa. Gra bardzo fajna, tak samo od From Software. Troszkę inne klimaty, ale jak ktoś lubi Soulsy, to i to musi zagrać. Terraria, co ja tu mogę powiedzieć, nie grałem w to. Trafiło mi się, wiem mniej więcej co to za tytuł, taki Minecraft 2D, gdzie budujemy, walczymy jakimiś tam bossami, potworami. Może kiedyś odpalę, zobaczę, w czym jest fenomen tej gry. Mam też bodajże na PlayStation 3, a ani jednej, ani drugiej nie odpaliłem. No i Wiedźmak oczywiście, wydanie na premierę sobie kupiłem. Nie grałem jeszcze tą wersję z dodatkami. Będę musiał się sobie, że tak powiem, ją zakupić. To też bodajże jest soundtrack, jakiś tam plakat. No tu co tu będę mówił? No po prostu majstersztyk, majstersztyk. Co się dało powiedzieć o Wiedźminie, to już się powiedziało, także po prostu uwielbiam ten tytuł.
Just Cause trójeczka, czyli rozpierducha w tropikach. Bardzo fajny też tytuł. Jak ktoś lubi, że jak powiem, taki totalną rozwałkę. Później robi gra się bardzo powtarzalna, tam odbijamy bazy, niszczymy, ale ogólnie ja się dobrze bawiłem przy tym tytule. Final Fantasy 15. No niestety nie ograłem. Włączyłem trochę, pograłem, pograłem. Jakoś mnie tak nie chwyciło i odpuściłem. Nie wiem, może z uwagi z tego, że wiedziałem, że to jest wydanie takie jakby trochę jeszcze niepełne, bo tam wychodziło potem Royal Edition, jakieś inne edycje. Może jak dorwę pełną edycję, to wtedy może od nowa spróbuję w to zagrać. Deathwing Enchanted Edition, też Space Marinesy. Ogólnie bardzo mi się ta gra na gameplayach podobała, ale jak już włączyłem na czwórce, jakoś to nie było to samo, co sobie wyobrażałem po prostu, także trochę pograłem i odłożyłem na półeczkę. Mother Gunship, rogalik z budowaniem broni. Tutaj, że tak powiem, dosyć długo w to grałem, całkiem fajny tytuł, jak ktoś lubi takie arkadowe strzelałki, gdzie możemy sobie zmontować własne bronie. Naprawdę fajny, fajny tytuł. Fajnie się strzela. Wipeout, no to bardziej kojarzą wszyscy, którzy ogrywali gry na Playaczu jedynce, taka była wtedy sztampowa seria. Tu mamy Omega Collection, tu mamy chyba bodajże kolekcję z Playa dwójki, tam z jakiejś z Vity część była zremasterowana. Także to są chyba dwie wersje jakieś tam tego Wipeouta. Wiem, że potem chyba jeszcze dodali jakieś tam opcje na VR-a, no już nie pamiętam dokładnie, aczkolwiek pograłem, całkiem fajnie się w to pyka. No i ostatnia gra, The Division, Ubisoftowy otwarty świat, ona była bardzo mocno promowana. Oczywiście standardowo downgrade grafiki był, nie było tego samego co na trailerach z zapowiedziami. Dwójeczka wyszła, troszkę taki okrzyknięta klonem, także tytuł grałem, całkiem fajnie się strzela, przeciwnicy gąbki na naboje, zbieramy coraz to lepszy sprzęt. Jak ktoś lubi tego typu gry, jak najbardziej można popykać. I okazało się, że brakło mi jednej gry do 50, bo tam były te grubsze pudełka, więc jeszcze, że tak powiem, z boku zauważyłem, że leży mi ten tytulik. Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm Legacy. To też kupiłem na OLX-ie bodajże. Nie mam chyba artbooka, tak mi się wydaje, bo coś za krótkie to pudełko. I tu mamy wydanie cik całej trylogii Naruto, która wyszła na PlayStation 3, tam były te trzy części. Mamy część jakiś anime.
I mamy pełną wersję Naruto Storm Road to Boruto, czyli mamy tutaj Storma czwórkę razem z dodatkiem właśnie Road to Boruto. Także tutaj tego czwórki nie ogrywałem. Ogrywałem część tej trylogii i ogrywałem też na trójce w ładnym steelbooku. Myślę, że to był akurat dobry zakup. Ja akurat za cały zestaw z tym steelbookiem zapłaciłem 100 zł z wysyłką, więc wydaje mi się, że akurat to był dobry wyryw.